Projekt zakłada kontynuację prac rozpoczętych przez Wody Polskie w latach dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym trzecim w ramach pierwszego etapu inwestycji. Dzięki realizacji drugiej fazy polder Żelazna osiągnie pełne docelowe parametry. Retencja wody wzrośnie nawet do dziesięciu milionów metrów sześciennych, co znacząco poprawi bezpieczeństwo przeciwpowodziowe nie tylko mieszkańców Opola, ale także innych mniejszych nadodrzańskich miejscowości, takich jak Narok, Niewodniki czy Żelazna.
My, mieszkańcy nadodrzańskich miejscowości, cieszymy się, że powstanie kolejna, drugi etap właściwie polderu, ważnej inwestycji, długo wyczekiwanej. A zakres przede wszystkim przewiduje cztery kilometry dodatkowych obwałowań dla polderu, co znacząco zwiększy pojemność retencyjną i spłaszczy falę powodziową w przypadku wystąpienia dużych, dużych ilości opadów i wody. sto trzydzieści milionów złotych zostało wydanych w pierwszym etapie. Dzisiaj jesteśmy właściwie w momencie, kiedy za chwilę procedura przetargowa ruszy, w związku z czym wiemy, że ta inwestycja jest na liście przedsięwzięć priorytetowych i zostanie zrealizowana w najbliższym czasie.
Polder Żelazna chroni przed powodzią około czterech tysięcy osób, a także ważne obiekty infrastruktury, jak oczyszczalnie ścieków, nowo powstały stadion miejski czy obwodnica Opola. Kamila Korzeniowska, Kurier Opolski.